Matylda stwierdziła, że nam coś z samochodu wypadło. Nie, to nie kolejna awaria, to tutaj było. I wjeżdżamy właśnie na fragment, gdzie zwinięto asfalt. Sytuacja nam się trochę bardziej skomplikowała. Zdecydowanie bardziej. Matylda się trochę wystraszyła.
Zdrowaś.
Zdrowaśki klepała.
Pan był wyluzowany jak sanki w maju.
Nie no, pan w ogóle luz. Witajcie w nowym dniu. Nasz mały tutaj poranny bałaganik. I pusto, nie? Zobaczcie. Staliśmy sobie w takim miejscu, parę kilometrów od granicy Bośnia i Czarnogóra. To jest, to jest moja rodzina. Trenują rzut kamieniami, bo tam na dole mamy rzekę. Całkiem fajna miejscowa. Co prawda jak przyjechaliśmy, tutaj było trochę tirów. Zresztą teraz też to ja wam pokażę. Ale już wczoraj też ciemno było, a widoki były fajne i zdecydowaliśmy, że jednak dalej chcemy jechać i znowu oglądać te widoki, a nie po ciemku. No i zobaczcie, Matylda stwierdziła, że nam coś z samochodu wypadło. Nie, to nie kolejna awaria, to tutaj było. Jestem bardzo ciekawa, co to jest, więc jeśli ktoś wie, to chętnie w komentarzu poproszę o taką informację.
Ale to jest taki kilof do...
A to mój mąż nawet wie. A, no dobra, nawet wiesz, patrz.
Oczywiście. Nawet, nawet takie rzeczy wiem, no.
<laughs> A oni tu trenują rzut do rzeki i tata powiedział, że Matylda dostanie stówę, jak dorzuci.
Ale musisz pokazać, jaki kawał musisz.
A musi rzucić naprawdę kawał. A Krzysiek dorzucił do połowy.
Ale do połowy rzeki.
Więc... Nie, do połowy odległości.
<laughs> Tak naprawdę zepchnąłem kamień i wpadł do rzeki.
<laughs> Nie, nie, rzucił do, rzucił do połowy rzeki, widziałam sama. Nie wiem, czy będzie chciał to zaprezentować.
Jutro Matylda, jak nawet tak dorzuci, to zarobi stówę. Ale jutro będą zakwasy w ramieniu. Gwarantuję wam, się tak zawzięła dziewczyna, że szok.
Trudno. Dla stówy się poświęcę.
Dla stówy się poświęcisz.
Tylko nie, tylko odsuń się troszkę, żebyś nie ten, nie spadła.
Może ty masz za małe kamienie, dziecko. Właśnie, żebyś się nie poświęciła tak bardzo, że cię będzie trzeba zbierać.
Ale...
No i tutaj taki most jest bardzo... Chcieliśmy spać tam, bo tam jest taka jakaś restauracja i ta infor... tutaj była informacja na mm, Park for Night, że tam można sobie spać, ale jak wjechaliśmy wieczorem, to się okazało, że tam w ogóle jest jakiś posterunek policji, jakieś w ogóle...
No i y, było bardzo krzywo, tak naprawdę, no, no.
No i było bardzo krzywo, więc wróciliśmy tutaj, tu jest prosto, y, jest stacja zaraz obok, G P S-ka wam wrzucimy oczywiście. No i generalnie
To było tak naprawdę jedyne miejsce, mówiłaś, nie? Że tu były samochody.
tak, tutaj było pozastawiane, tu tego nie mówiłam, ale tak, tutaj było pozastawiane. No tam się nie odważyliśmy stanąć, <laughs> gdzie, jest, gdzie są te...
Ale tam też jest krzywo, tego może nie widać, ale tam jest krzywo, a tutaj jest elegancko.
Tak, a, a Krzysiu bardzo pilnuje, żebyśmy mieli prosto do spania.
Żeby woda dobrze odpływała pod prysznicem.
Okej, ja myślałam, że to w, trosk- w trosce o nas. Ja ży- żyłam tyle czasu w kłamstwie.
Nie no, to po pierwsze, po pierwsze w trosce, a po drugie, żeby woda odpływała.
A ja tyle czasu w kłamstwie żyłam.
<laughs> O, e, e.
Dobra. No prawie.
No.
Brakuje jakichś trzech czterech metrów.
Prawie, prawie. Widok jest taki jeszcze, zobaczcie, a my potem jedziemy tam, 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 ale już po tej drugiej, drugiej stronie rzeki i za chwileczkę ruszamy i będziemy...
I tankuje, będziemy tankować jeszcze. I około dziewięć złotych kosztuje litr paliwa.
A, no, to jeszcze taka informacja. Yy, I pokażemy Wam granicę. Bośnia, Czarnogóra.
Yo.
Właśnie jesteśmy na głównej dojazdowej drodze do granicy. Głównej, powtarzam. No takiej głównej. Nie jest to jedna z wielkich granic, ale jest to droga dojazdowa do granicy z Czarnogórą, do kanionu Tara, rzeki Tary. I wjeżdżamy właśnie na fragment, gdzie zwinięto asfalt. Byliśmy ileś tam lat temu, nie wiem, z pięć w Czarnogórze i postanowiliśmy właśnie tą drogą wrócić do domu, jeszcze wtedy samochodem osobowym, bez przyczepy. I szukając informacji, jak ta droga wygląda, było napisane, że trzeba przejechać szutrem. Nigdzie nie było informacji, jak daleko się jedzie, ale my stwierdziliśmy, że zaryzykujemy.
No jest to około dwunastu, dwunastu kilometrów.
Tak, jest to około dwunastu kilometrów, także jakby ktoś kiedyś poszukiwał takiej informacji, to właśnie ją zawarliśmy.
Wchodzicie, dziewczyny? No proszę bardzo, zapraszam na górę.
Jakoś tutaj ja się niepewnie czuję.
Naprawdę?
O, tak.
Wiesz co, powiem ci tak, łatwo jest wejść, gorzej zleść.
Dasz radę. Pomogę ci. Chyba że zostaniesz tutaj.
Tak, ja zrobię sobie camping.
Zostaniesz, tak?
Camping.
I gdzie my jesteśmy w ogóle?
sześć kilometrów od granicy i tu, tak mniej więcej, i tu jest e, takie centrum raftingowe i ja rozważałam tutaj nocleg.
Tak mniej więcej sześć kilometrów.
Ale już nie dojechaliśmy.
Ale wczoraj o dwunastej w nocy, jakbyśmy jechali tą drogą, to tak.
Nie, do, dlatego to było bardzo rozsądne
No.
A tam jest jakiś jeziorko.
posunięcie. Myślałam, że jakiś misiu.
Rzeka.
Rzeka tu.
A, no to rzeka.
A tu jest Tyrolka, zobaczcie. Tu jest Tyrolka. I można zjechać na Tyrolce, ale czad. A tu jest w ogóle taka zrobiona wiata, że można sobie wejść i podziwiać widok. Popatrzeć na ten widok, ale super.
I zrobić zdjęcie.
To zdjęcie pojawi się na Instagramie? Maybe, maybe.
Któż to wie?
<laughs> Ale fajnie.
Tak zrobić takie zdjęcie?
Zrobiliśmy sobie przystanek, żeby troszkę rozprostować kości, odpocząć. Kawy nie będziemy tutaj pili chyba. Później się napijemy.
Tak jest.
Ale ty w jakim oknie ty jesteś.
Okno na świat.
Ale masz widok za oknem. Ja cię kręcę. Zobaczcie, chcielibyście tak mieć yy, dom z takim widokiem? A może macie? To, to, to macie fajnie, jak macie taki widok z okna.
Ale fajnie.
To tylko pozazdrościć.
Dojechaliśmy do granicy. Bośnia i Czarnogóra.
Dokładnie. I ta droga jeszcze, słuchajcie, ona nie jest cały czas szutrowa, tak jak widzieliście na filmie. Eee, szutry są tak miejscami, ja mam wrażenie też, że trochę asfaltu jest dołożone, ale zdecydowanie łatwiej się jedzie w tą stronę, czyli do Czarnogóry, bo z tej strony drogi jest więcej asfaltu niż w drugą.
Mhm.
I tak jak my jechaliśmy pod górę, czyli z Czarnogóry do Bośni, to mieliśmy dlatego takie wrażenie, że ona jest cały czas szutrowa, bo jak jechały samochody z przeciwka, to my musieliśmy szutrem jechać. Także nie jest tak źle. Jak będziecie w okolicy, musicie się przejechać tą drogą. Może trochę szkoda samochodu, ale wrażenia są niesamowite.
Jedziemy na granicę.
Jedziemy na granicę.
No i tak wygląda granica.
No i podjeżdżamy do granicy. Ja tutaj tak chyłkiem nagrywam, dlatego że za chwilę będziemy przekraczać most, który robi mega wrażenie. I tak patrzę na tą granicę i się poczułam, jakbym była w jakiejś Boliwii czy <laughs> innym kraju. No i tak wygląda most. Wygląda dokładnie tak samo, jak pamiętamy.
Tak, tak.
Nawet chyba te same deski są dziurawe.
Tak, ale jest niesamowicie po prostu, no.
No i się nie zarwał. Matylda tam z tyłu zdrowia, zdrowaśki klepała, żeby się most nie zarwał. No i teraz jedziemy do granicy czarnogórskiej.
Z Czarnogórą.
No i wjechaliśmy do Czarnogóry. Już oficjalnie jesteśmy w Czarnogórze i jedziemy kanionem rzeki Piva do zapory. Tak pięknie jest.
Te góry są bardzo wysokie, nie?
Matylda właśnie stwierdziła, że są wysokie góry. Idziemy w zatoczkę, albo Matylda idziemy w tą drugą zatoczkę. Przemkniemy tu? Chodź, szybciutko, gęsiego. Ja idę za tobą.
Nie wiem, chyba
Tutaj generalnie prawie w ogóle nie ma ruchu, a tam jest...
tak, ja w dół patrzę.
Nie patrz w dół. Mamy tutaj takie widoki, słuchajcie, jak się patrzy w dół. Ale przyznam szczerze, że nigdy w życiu nie miałam czegoś takiego jak zawroty głowy i stanęłam tutaj i mi się zakręciło. Więc jednak jest wysoko. No, tutaj już jest, tutaj już się czuję trochę bardziej bezpiecznie. Dzisiaj nie będziemy robić pikniku pod wiszącą skałą. O, a tu mamy tunel. I to te tunele wzbudzały wątpliwości, czy nasz van się zmieści. Zmieści się. Nie, Matylda? Zmieści się. A tu mamy taki piękny most. Ten most pamiętam z naszego przyjazdu tutaj wiele lat temu. A tu mamy taką piękną rzekę. Piwa.
I piękną skarpę.
I bliżej nie podchodzimy. Mówisz, staniesz za barierką, będziesz się czuła bezpieczniej.
Nie, tutaj zobaczę.
Tak, to w tym momencie można nawet spojrzeć w dół, jak jest barierka, nie?
O.
Ostatnio oglądałam e, film Terasfery. Byli w takim też pięknym miejscu w Hiszpanii. E, Ścieżka Króla bodajże to się nazywało. I kurczę, pamiętam jak szli tamtędy e, i Monika się bała spojrzeć w dół. Chciałam powiedzieć, że rozumiem ciebie, <laughs> kochana, bo tutaj jak patrzę w dół, to oj. To oj.
Samochód.
No dobra, wracamy do taty.
Wracamy.
Jesteśmy nad tamą, znaleźliśmy ją. <laughs> Albo ona znalazła nas. I jesteśmy też nad jeziorem Piwsko, jak to Matylda słusznie zauważyła. I ja wyczytałam, że jest to jedna z najpotężniejszych tam Europy. I tak sobie stoimy i myślimy, że w sumie ta, że w sumie ta tama w Rumunii, na której byliśmy, to się troszeczkę większa wydawała. Ta ma dwieście dwadzieścia metrów wysokości yy, i niecałe trzysta metrów długości.
dwieście dwadzieścia metrów, no to zobacz, jej tylko fragment widać, nie?
Tak, tak. Trzeba podejdziemy z drugiej strony, to zobaczymy, jak, jak duża jest.
Mhm.
Yy, I co jeszcze? A, no i wybudowali ją w latach siedemdziesiątych, także ma już ponad pięćdziesiąt lat.
No i mamy widok. Cały czas ten widok jedzie z nami. Albo my z tym widokiem. Zatrzymaliśmy się, bo Magda stwierdziła, że zrobi nam placki. Ale zobaczcie, co Matylda robi. Dlaczego tak, córeczko, robisz?
Bo to jest olej kokosowy, który zależnie od tego, ile jest stopni w pomieszczeniu, na przykład jak jest dwadzieścia, no akurat teraz w górach mamy dość chłodniej, na przykład dwadzieścia, nie wiem, dwadzieścia pięć stopni chyba około.
Mhm.
I on wtedy po prostu, on stoi w szafce, więc ma konsystencję takiego masła jakby.
Mhm.
A kiedy jest cieplej, na przykład trzydzieści w górę, no to on się po prostu roztapia w taki olej zwykły.
No i właśnie się roztapia.
I w słońcu go można roztapiać.
Pięknie, pięknie.
Będziemy smażyć tam placki.
Fajny pomysł.
<laughs> Tak, Mati?
Tak. <laughs>
I w takich okolicznościach przyrody zjemy placki i napijemy się kawy. Taki zestaw z takim widokiem smakuje najlepiej. Na dwójce piłujemy, nie?
Na dwójce piłujemy.
Piłujemy na dwójce, nie będzie mnie widać.
Ale będzie widać ten tunel fajny. Tuż przed mostem skręciliśmy w lewo w trasę P czternaście na miejscowość Zbli... Zbliak. Zbliak, dokładnie. E, tutaj gdzieś będziemy szukać, jest jakiś punkt widokowy po tych serpentynach. E, dwa razy się skręca w lewo na Zbliak. Raz z głównej i potem jeszcze raz e, w lewo.
No i tu mamy mieć gdzieś jakieś spektakularne coś. A potem jedziemy dalej na P czternaście.
Chciałem tylko jeszcze dodać, że piłujemy na dwójce.
A tu masz w lewej widok. A tu masz, uważaj, samochód.
O, a tam jest właśnie ta, tam jest właśnie ta droga.
<laughs> Tak, a tu nie wiem, czy...
Okej.
Nie, nie będziemy się zatrzymywać. Trzymamy się na punkcie widokowym, który pewnie za chwilę będzie. No a tak się zastanawialiśmy, czy właśnie nasz van się zmieści w tych tunelach. Także jak macie auto trzymetrowe wysokością, to się zmieści.
To spoko.
<laughs> Nigdzie nie mogliśmy tej informacji znaleźć.
No i dojechaliśmy na samą górę. Tak nam się wydaje przynajmniej.
Jesteśmy w...
No i musimy zrobić przerwę chwilę, bo cały czas na dwójce jechaliśmy, więc boję się, żeby się woda nie zagotowała w samochodzie. No i chwilę takiego rozprostowania kości.
A jesteśmy...
Tak już proszę.
I kogo? Sorry. Jesteśmy w Trsa, tak to się nazywa. To jest taka, takie na, na mapie takie zazna-, taka zaznaczona miejscóweczka, yy, gdzie są właśnie restauracje, można się zatrzymać, taki punkt postojowy. Czyli to jeszcze, to jeszcze nie jest chyba docelowo zupełnie na samej górze, aczkolwiek może tak, no musimy zobaczyć.
I trochę wieje. Dokładnie.
Się wydaje już ciągle, że jesteśmy na samej górze, a potem się okazuje, że jeszcze jest coś.
I trochę wieje. I zobaczcie, jak Matylda się ubrała.
Babuleńka.
<laughs>
Babuleńko, moja, moja się trzeba ugrzać, dziecko.
Zimno pani. O, jak zimno.
O, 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 o.
Zimno.
Zimno. Zimno. Hmm. Babuleńko, zimno ci.
Zimno.
Zimno. Łoj.
Sytuacja nam się trochę bardziej skomplikowała. Zdecydowanie bardziej.
No, tam nie zjadę, jestem za ciężki. Tam przejedzie.
No i daliśmy radę.
Opony dały radę, bo już się kręciła jedna opona.
Opony dały radę, auto było duże. Auto było duże i było trochę stromo. I ja już chciałam przerzucać ekipę, w sensie siebie na drugi bok, żebyśmy się nie przeważyli, ale dobrze, Matylda się trochę wystraszyła.
Zdrowaś.
Zdrowaśki klepała. Ja nie ukrywam, też miałam żołądek taki lekko skurczony, ale było okej.
Ale pan był wyluzowany, jak sanki w maju.
Nie no, pan w ogóle luz. My kiedyś, kiedyś mieliśmy też taką sytuację, znaczy nie my osobiście, tylko obserwowaliśmy podobną sytuację, jak dwa tiry próbowały się minąć w Czarnogórze.
W Czarnogórze, dosłownie na, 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 na pudełko zapałek.
I właśnie teraz stwierdzam, że po prostu ci kierowcy tutaj, to jest dla nich standard, nie? Mam nadzieję, że to była jedyna ciężarówka na tej trasie, którą spotkaliśmy.
W ogóle ciężarówka tutaj, wywrotka to była, nie?
Mhm. Czyli jednak takie rzeczy tu jeżdżą, więc spoko.
Można? Można.
Zobaczcie, jak pięknie.
My nadal zszokowani po spotkaniu z ciężarówką.
Tak, trochę, trochę mamy ten samopoczucie takie rozedrgane, że tak powiem, zaburzone.
Zaburzone.
Się śmieję, że za każdym zakrętem wygląda, czy znowu jakaś ciężarówka na mnie wyjedzie. Ale na razie jest okej. Na razie była tylko jedna. Ale co to jest pięknie. Pięknie jest, pięknie. A jednak.
A jednak.
Miała być tylko jedna. Może na jakąś budowę jadą. Aha. Aha. Chyba jednak nie, bo tu się dom buduje. Tu. Tu. I być może pan jedzie tu.
A no i co?
No nie wiem. Tak sobie tu postoimy teraz.
Pan cofa?
A pan w ogóle z fajeczką w łapce.
Tak.
Tutaj takie urwisko było, więc nie mogłem pojechać.
Zluzowany. Tak, tu było takie, takie dosyć duży spad po prawej, więc my nie mogliśmy, w związku z czym pan se cofnął, podjechał. Podejrzewam, że nawet mu y, drobinka popiołu nie spadła w trakcie tego <laughs> manewru i poszedł dalej. No, a tu się dom buduje, zobaczcie. A już chyba nie zobaczycie. A jeszcze może złapiemy między drzewami. No generalnie, no P czternaście to tak, tak, tak. Tak, polecamy, polecamy.
Nie, no jest, nie, naprawdę jest, słuchajcie, to jest najlepsza droga.
Najlepiej przyjechać tu ciężarówką.
Transalpina, Transfugarska nie zrobiła na mnie takiego wrażenia jak tutaj.
Bo tam nie musiałeś się mijać z ciężarówkami.
Tak, to znaczy tutaj bardzo, na bardzo krótkim odcinku musieliśmy pokonać bardzo dużą wysokość. No i było, naprawdę było, jest tutaj bardzo pionowo, jeżeli można tak powiedzieć.
Tak, to też.
Jeżeli chodzi o vana, może e, o osob- na osobówce tak, takiego wrażenia by to nie zrobiło. No na motocyklach to wiadomo też trochę inaczej, ale jadąc vanem, no robi wrażenie. Przyjechaliśmy na punkt widokowy. Chcieliśmy tutaj nocować, ale no niestety nie. Tam stoi nasz samochód, jest bardzo krzywo, a tutaj jest taka droga. No i generalnie taki mocny offroad, więc no nie, nie damy rady. Niestety nie damy rady. Powinniśmy mieć samochód cztery na cztery z bardzo mocnym poziomowaniem. Może wtedy można by było wjechać. Ale idę do moich dziewczyn, bo one są już na wieży widokowej. Także ten. Także zaraz wam pokażemy, jaki tutaj jest widok. Widzę, że ktoś tutaj szaleje <laughs> z kocykiem. I jak tam?
Widok jest piękny. Super, super.
Piękny jest, nie?
To mogę, możemy tutaj kocyki rozłożyć i dzisiaj tu spać.
Już.
Tak!
Tak, tak, pewnie.
O,
A jeszcze taki
Jasne.
a tu mogłabyś hamak powiesić.
wstęp.
O.
Jeszcze taki wstęp, że tutaj się coś dzieje a propos Instagrama.
Tak, będziemy coś nagrywać na Instagrama zaraz.
Tak?
Tak, ale nie, nie mówimy co.
Tak, mam taki pomysł.
Okej, no dobra.
I teraz jest wiatr, więc proszę. Klaps.
I co?
I klaps. I kończymy.
Aha, no dobra, to teraz będą widoki. I klaps.
I klaps.
Mamy, zobaczcie, taki viewpoint. Się można zatrzymać i se można siąść i mieć taki viewpoint. My tu nie bardzo możemy stać, więc jedziemy dalej. Za duzi jesteśmy.
A tu?
A tu można zagrać w kosza. Jakby ktoś się nudził, to może zagrać w kosza.
Proszę bardzo. Jak mielibyśmy piłkę, mamy niestety tylko piłkę do siatki, także nie zagramy. Ale można. Proszę bardzo. Dojechaliśmy na nasz nocleg. Zobaczcie, w jakich okolicznościach przyrody będziemy nocować.
Samochód ustawiony jest na poboczu, ponieważ tutaj mamy ulicę, drogę główną. Tędy samochody przejeżdżają, ale dużo tych samochodów nie przejeżdża, także myślę, że będzie spokój w nocy. Samochód, samochód stoi już na najazdach. Tutaj mamy jeden najazd, tu mamy drugi. Matylda pomogła mi wypoziomować. Nawet zrobiła Matylda dla Magdy schody, bo proszę zobaczcie, jak tu jest wysoko. Także są zrobione schody. Tutaj moje dziewczyny się relaksują. I dzisiaj tutaj zostaniemy na noc. Także jest pięknie, jest cudownie. Warto było cały dzień jechać i piłować samochód na dwójce, żeby znaleźć taki nocleg. Także dzięki, że byliście. Zapraszamy na kolejne odcinki. Trzymajcie się. Pa! Taka sytuacja.
Jest napisane granica, policja B, B i H. Skrótem piszą. Wiesz?
Tak, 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 B I H.
Aha, a kamera właśnie <laughs> zrobiła kółeczko.
Zrobiła?
Bo ja tu trzymałam i kamera zrobiła takie...